Siemano gitaro, słuchajcie, dzisiaj będziemy otwierać paczkę z Palion Style. Jestem ciekawy, co mi jeszcze spakowali do tego produktu, który zamówiłem, ale przed tym zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał, bo chciałbym, żebyśmy na kanale Marcel Gitara Team dobili 500 subów, a na kanale Marcel Gitara standardowo 13 tysięcy. Ok, a my lecimy z otwieraniem paczki. Nowa nuta Frajer już w czerwcu, także przygotujcie się. Ok. Ja na zapas nagrywam ten film. Dobra, także ja tutaj. Także widzimy się, jak mi się uda otworzyć tą paczkę, bo teraz to będę się z tym naprawdę siłować. Dobra, no to otwieramy. O, już się tu wyłania. Zobaczcie. Najpierw mamy gratisy. To zaraz zobaczymy gratisy. I zobaczcie. Koszulka Palion Style, Palion Tour. Coś tam jeszcze jest? Czy nic nie ma? Nie ma. Dobra, to teraz czas się w nią ubrać. Także zobaczcie, taka magia jest. Uwaga, tylko musimy ją najpierw rozpakować. To tak, rozpakowuje się chyba z tej strony. Czekajcie, gdzieś tutaj się rozpakowuje tą koszulkę, tylko jest takie coś, że... Albo dobra, poradzimy sobie inaczej. Zrobimy coś takiego, natniemy to tak. Jak nie wiecie, jak nie widzicie, gdzie jest otworzycie, to po prostu nacinacie i rozrywacie po prostu to opakowanie. Dobra. I teraz zobaczcie. Taka koszulka. Z tyłu są napisane koncerty, które były. Więc teraz wstajemy i się ubieramy w nią.
No, także ja jestem już w nią ubrany. Zobaczcie, tak ładnie na mnie leży. I teraz zobaczymy, jakie gratisy dostaliśmy. Taka ładna folijka z Palion Style. Więc teraz ją tylko musimy też otworzyć. O, a nam pójdzie tutaj łatwo. I teraz zobaczymy gratisy. Zdjęcie. Super. Jedna naklejka. Druga naklejka. I to tyle. No. Także ja jestem z tego naprawdę zadowolony. Mega ładne. Dzięki wielkie, Palion. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Nowa nuta Frajer już w czerwcu. Do zobaczenia.